Cześć, siemanko, z tej strony Fergusoncare, witam u mnie na kanale w grze Outriders, razem oczywiście z Angerem.
Siema.
Oh yeah! Tanecznym krokiem witamy was serdecznie i dziś będzie Trójmiasto, czyli to, co miało być w poprzednim materiale, ale nie zostałem odpowiednio przeszkolony i tak naprawdę dalej nie zostałem, musiałem to sam rozkminić, bo Anger sobie robił wyposażenie, żebyśmy mogli mm, lepiej zabijać, w sensie on. Mm, naszym celem będzie ten oto szpan.
Dobra, może być ciekawie.
Będzie ciekawie? Jeżeli będzie ciekawie, a będzie, to
Wchodzę w to.
oh yeah! Ze względu na moją małą, niską, przeciętną wiedzę na temat gier R P G, po prostu problemy się wy... E, co mi tutaj się... Dąż... Kurwa, znowu do ataku. Jak mnie to denerwuje. Ma działać. My chcemy robić to. Zatem idziemy tam. Zabić tego pana. Dobra, kierendy to. Ziemia niczyja, chodź Anger. Bo będzie już nasza. Na razie jest niczyja, ale my ją przyjmiemy.
Idziemy.
Jep, tutaj. Dziu. Ze czołgów walą hopy. Dobrze, tutaj nie musimy już nikogo zabijać. Kurwa, musimy zabijać. A? Moment, a czy my nie mogliśmy się po prostu... My się mogliśmy przenieść. Spieprzamy stąd.
No teraz już nie, musisz ich zabić.
A, a nie możemy zginąć?
Możemy, ale poziom świata ci się zmniejszy, nie?
A, dobra. Kurwa mać, ale zdupczyłem. Mieliśmy się przenieść. Reload. Kurde, granat. Dobra, to lecę ich, im od boku. Tu mnie nie spodziewają się. A, bo to jednak może tak.
No dobrze, bo ja sobie mogę teraz dwa ekwipunki robić. Pod siebie, no bo tą postacią gram tylko z tobą, nie?
Co to znaczy? No.
Więc robię sobie pod lód i pod ogień, bo...
Ej, chodź mnie szybko podnieść, cofnij się i mnie podnieś. Nie zdążyłem wcisnąć leczenia.
Bo teraz zadaję na przykład większe obrażenia ludziom, którzy płoną, nie? A ty ich podpalasz.
O, czyli niezłe duo.
No.
O ty! Nie tutaj, tak.
E, e.
A ty co, pana e, e, kupę ci się chce?
Go. Nie musisz tego zbierać, to się samo zbierze wszystko.
Tak?
Jak ustawisz sobie, żeby ci podnosiło od rzadkiego, to wszystko, co tu zostaje, przejdziesz na kolejną lokację, to ci się zacznie zbierać samo.
Okej, dobra, ja się zastanawiałem, co to oznacza. No i mogliśmy się tutaj tepnąć ogólnie, nie?
Mogliśmy.
I to też się zbiera?
Czy to, to nie wiem.
Czy to to nie wiem, czy to to tak. Ferguson wstaje, staje na wznak. Chyba że teraz możemy się tepnąć tam. Poczekaj, poczekaj, zobacz na mapie, czy możemy się tam jakoś bliżej przenieść. My jesteśmy... Nie, nie możemy, już musimy tutaj iść, dobra. Okej, czyli tak idziemy, tak idziemy. To come on. Moi drodzy, a jak wasze poczynania w grze? E? E? Gracie? Kur... Zlikwiduj cel. Shit! <laughs> Ten tym pluje tym popcornem zaś.
Prawie zabiłem tego bossa.
Przeładowuję, palcie się gnoje.
Przydałaby mi się ta kula, co mam na głównym. Ta kula jest dobra.
Dobra, idę zabić tego tutaj, bo tu się jakiś czai skubaniec.
Dobra, idę zabić tego ziomka.
Ała, ała. Skąd mnie pierę tutaj? Tam jest koleś.
Dobra, ten boss zabity już. Teraz tylko mopki.
A mnie tutaj zaskoczył. Ale oni... Umrę. Umrę, jak myślałem. Kurde.
Nie, um-, nie umiera jakby co.
Ale nie, nie umarłem tak na zawsze, na, tylko na chwilę. Nie dostał. Czekaj, bo tu jeszcze na plecach mamy gościa. I on się w ogóle nie boi, ty.
To się nie boi.
Na plecach mieliśmy gościa. Umarłeś, ale także wstaniesz?
Wstanę, wstanę.
No ale mi zaciorał tu. Dobra.
Dobra, tutaj jest jakiś klucz. A nie, tutaj trzeba...
Robić.
Wyeliminuj. Easy.
Siu. Czas.
<laughs> Siutrzas. Efekty dźwiękowe dwa tysiące dwadzieścia jeden. Made by Anger. Dobra. Szybko przyszło, szybko poszło.
Te panie, nie mogę tej skrzyneczki. O. Dobra, mogę.
Czyli ja nie muszę w ogóle podchodzić do tego, tak? No ale dobra. To idziemy, ho. Ej, tam coś jeszcze jest.
Ja się boję, że jak pójdziemy dalej, to się zrobi misja. Kolejna. Dobra. Teraz uciekamy stąd. Szybko!
A, Ajuto! Strzelają! Strzelają! Muszę sobie te filtry swoje trochę pozmieniać, bo czasami jak właśnie wydaje taki e, wysoki dźwięk, to mi ten disser to mu, mu, mu mutuje.
Aha.
Ej, a, a nie możemy się teleportnąć? Czy to musi...
No możemy.
Gdzie mam?
Jaką misję chcesz teraz zrobić?
Ale my musimy chyba wrócić, nie?
No wracam. Kuciej, no.
Odbierz nagrodę, tak? Idziemy do okopów?
A już chcesz nagrodę?
No to nie, możemy... Hmm. Mieliśmy Trójmiasto, czyli dalej. Nie musimy iść odbierać.
No nie.
Stój. Yy, to ja ci powiem gdzie. Ja już wiem. Ja umiem. Ja sam, ja sam, ja sam.
No dobra.
<laughs> Ja sam, ja sam. To musimy iść do tego Pędraka, bo stąd się nie, bo to inna kraina. O, Jakubie. Jakubie! Zrób mi loda, <laughs> nie?
Tak.
Dobra, mieliśmy zro- zrobione to.
Dokładnie.
Teraz pierwsze miasto, bo miało być miasto wyrwy załatwione. Teraz poszukiwany Hannibal, moi drodzy. Let's go. Summon together with Anger. Anger Świast.
Ja nie znaję.
Ja nie znaję, ale poznaję. Szykują, szyk, szykują się w najbliższym czasie, moi drodzy, streamy, bo nie będzie w co grać po Outridersie, a stwierdziłem, że Days Gone nie pojawi się na kanale ze względów e, czysto technicznych. Po prostu gra nie dość, że była już na PlayStation i teraz zauważyłem, że ludzie też ją ogrywają na Playu przed premierą pecetową. Stwierdziłem po prostu, że... Przenosisz, tak?
Tak.
Że, że, że zaniecham jej, ale pojawi się dwudziestego szóstego maja gra Zapomniałem, jaka. Biomutant, o moi drodzy, tak, Biomutant, a dwa miesiące później Kena, The Bridge of the Spirit. Of course, of course. To tutaj?
Dobra, może być ciekawie.
Tu no.
O, to teraz tak, teraz taki brodaty. I wygolony i brodaty jest ten.
Chętnie zrobię użytek ze swoich umiejętności.
Cyk! Zerwaliśmy go razem we dwójkę i trzymamy go. Ej, schowałeś go do kieszeni. <laughs> Ten tutaj jakie. Pokomo. Hmm. Dobra, znowu mi się coś da. Muszę go oznaczyć. Zaś ten cel, dobra. Poszukiwany Hannibal. Let's go. Fadamaka. Chodź!
Idę.
Pójdź! <laughs> Jak to było? Pójdź!
Pójdź no sobie.
O nie, gości! Nie mogliśmy się znowu przenieść?
Nie, no to jest tu już.
Nie ma tutaj?
Pumchekto. Dobra, idę, nie ma czasu.
A! Chowam się za drogą. Umierać! Kurde, padają jak kawki. Granat! O, o! Ała, uciekam!
Może od razu pod tę ścianę leci.
Palę się! Nie, nie, wiedziałem. Szybko wstawaj, wstawaj, wstawaj.
Ja cię podniosę.
Ja się podniosę sam. Ja umiem.
A to szkoda.
Czemu?
No bo stałem za tobą. Bo tylko możesz się podnieść raz, a jak ja potem nie będę miał jak cię podnieść?
To wtedy się nie podniosę.
Dobra. To jest szybki boss.
Nie, oczy... nie chciałem tego robić, no ale dobra. Reload. Poczekaj na mnie. O, dziękuję. Podniesiesz się?
Ta... Czemu ja dostałem w ogóle? Czym? Granat leżał czy co?
Dobra, lecę tam. Ej, biega tu.
Umarł. Cover me. O shit. You need to podnieść mnie.
O! Czemu umarłeś? A teraz byś się mógł podnieść, teraz nie mam jak cię podnieść.
No chodź. Dasz radę.
To tam? Do tego tłumu?
Przyczajony tygrys, ukryty smok. Jakiego tłumu? Jeden gościu tu jest. No to o czym chcecie porozmawiać? Porozmawiamy o tym, jaka jest pogoda. Pogoda dzisiaj jest zachmurzony świat. Kurwa, ja czytam poziom świata, zachmurzony świat jest dzisiaj. Granat ci rzucił.
No widzę. A płomienny? Płomienny? Nie. To muszę zdjąć paru, żeby tam iść po ciebie.
Ale ta muza. No to tego zajmij, zajmij. Zdejmij tego tu koło mnie. Jest dwóch. On za ścianką jest, nie, może nie przybiegnie. I tak nasz...
Ej, tarcza mi się rozładu- załaduje. Postawię ją tam i przyjdę do ciebie, ja?
Alright, man.
Nice. Nie zdążyłem.
Dobra. Nie wyszło. Nie zawsze jest tak, jakbyśmy chcieli, dobra.
Nice, poziom świata mi się zresetował do zera. Zajebiście.
O, robimy, dobra, to teraz nie giniemy już. Czemu on mi teraz ładuje? Dobra, chodź to robimy szybko. Dobra. Łańcuchem cię oplatam. Ała.
Taktyczny odwrót.
<laughs> Taktyczne spierdalanko. Dobra, zrobiliśmy to błyskawicznie wręcz bym powiedział. Dobra, teraz już nie umieram.
Teraz to sobie umiera, jak mi już poziom świata spadł do zera.
Nie spadnie.
No jak mam do zera już.
Co?
Zerował mi się.
Nie, no rośnie. Spadł o tyle, co ten.
Padł mi cały pasek, ja miałem prawie cały.
Tak?
Tak.
To dziwne, bo mi spadł tylko kawałek.
Może się zbugował tylko, ale...
Może tak. No mówię, mi spadł tylko ten kawałek, który się tak by nadbudował, nie?
Ja mam pusty. Dziewiąty świat pusty.
Kurde, zajmij se...
Gincie. O, o. Kurwa, ja to się zawsze schowam. A to ty.
Dobra, boss.
Where?
Przybiegnie ze schodów.
To co, lepiej cofnąć się trochę? Ej, nie chci...
Tu lepiej przyjść.
Dobra, cofam się też. Au, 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 au. Ej, to dość sporo tu leci, powiem ci.
Co?
Sporo ich tu leci. Giń, gnoju. Ej, chyba umrę. Kurwa, nie w tą... No tych...
Możesz się podnieść?
Tak, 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 uciekam, uciekam. Padaj, gnoju. O kurde, tutaj na blisko. Gdzie mnie? Okej. Dobra, poszło szybko teraz. Dojeżdżamy, gnoju. Ej, co ja to? Nie dobiłem go? A łupa. Ciup. Really nice. Znowu nie trafiłem.
Świetnie ci idzie.
Dzięki. Dobra, podchodzę. Who are you? Tam wchodzi... Od, od boku? Ty tutaj jeden gościu idzie. Idę go załatwić.
A, oczywiście, że tędy. O, ale przynajmniej <clears throat> tutaj trzeba dobić gościa. Super. Super elegancko! Dlaczego nasz główny bohater, zastanawiam się, nie ma nigdy nic do powiedzenia? On po prostu się nie pierdoli. Stwierdza, że tak. Po co będę gość, do gościa mówił, który zaraz i tak umrze?
No.
<laughs> Nie? Więc strzał w banie i tyle. Gdzie?
Tak jak ja. Na co się odzywać nieproszonym.
Chodź tu.
Skrzynka była, więc sobie wyciągnąłem.
O, to come on. Dobra. To go back to the... Co?
Next mission?
No, next mission zostało trzecie miasto.
Okej.
Aha, to ja muszę się...
Go.
A nagrody się odbierze później, prawda?
Tak.
Dobra. To ja sobie oznaczę... Um, gdzie jest?
Ja dopiero wszystkie nagrody odbiorę, jak będę miał, bo dostaniesz wtedy gwarantowany legendarny przedmiot.
Aha, no to dobra, to przenosimy się do... Do, do, do moi drodzy, przenosimy się... E, Martwa Przełęcz, poszukiwany cegłogłowy. Mm.
A jeszcze Orle Szczyty ma.
Ale to ja nie, mi się jeszcze nie wyświetliło. Mam na razie tylko trzy były, wiesz?
Bo może go już ubiłeś. I oddałeś.
A coś, my, my coś ubijaliśmy, pamiętasz? My byli razem to chyba robiliśmy.
No. Na Orlach Szczytach, ale ja to oddałem.
Ja to też wtedy oddałem, bo ja to chyba na odcinku oddawałem. E, pierwsze zaraz jak mi się on odblokował, pamiętasz? On to było zablokowane. Ej, dobra, odbierz. E, dobra, szybko oznaczamy. Bank. Nie ma to. Co to znowu się tu odbiebało? Sorry.
Czego nie masz?
A nie, dobra, jest tutaj. Poszukiwany całogłowy i możemy się tutaj przeteleportować, bo jest chorągiewka. O, ja już teraz ogarniam, widzicie tam? Widzicie? O, już dobra, sam się... Ładną mam chorągiewkę? A też ma...
Nie.
Koniec nagrywek z tobą. Ty, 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 ty.
Disconnected.
<laughs> Um, to jest tu, nie?
Dobra, może być ciekawie.
No to ja się doładuję w razie czego jeszcze ekwipunek i...
Chętnie zrobię użytek ze swoich umiejętności.
Powiedział coś.
No. Jak nigdy.
Może być ciekawie.
Wspaniale.
Ach, <laughs> ja pierdolę.
Może... A!
On tak, on tak robi. No, zresetował mi się ten świat do zera. Jej! Dobrze, to nie moje główne konto, bo bym płakał.
I ten zaś tym kurwa popcornem. Ratatatata.
Ten dźwięk jest straszny.
A ja sobie jeszcze pozwolę szybko, żebym... O.
Poczekam, aż podejdą trochę bliżej.
Reload. I w główkę, i w główkę. I w główkę. I... O. Do A W P to nie jest raczej dobre rozwiązanie ten. O, ale mu jedno. Ej, tu jest.
Dron mnie tu.
Nie ma tu żadnego granu. Nie. Dobra, to ja lecę po tamtych.
Aj, snajper mnie ściągnął, fajnie.
Zabił cię?
No, na śmierć.
To krótka rosła pola, a nad nią szumiał gaj. To krótka rosła pola, a nad nią... Oj, gdzie mnie tu?
Czemu mnie? A bo tu jeszcze cegłogłowy był i musisz mnie podnieść.
Ała, ała, to ja muszę uciec.
Ja myślałem, że zabiłem cegłogłowego, a to ja zabiłem snajpera.
Um, umarłem. Okej.
Ale jaja.
Dobra, nie ma co się bawić. Ty ten też, dobra, ja przełączam ten, odpalam pociski. Dawaj drugiego.
Dobra, dojechani. Na spokojnie, mięciutko. Dobra, skończy, skończyło się. O, o. Houston, we have a problem.
Cegłogowy przyszedł.
Przyszedł? To weź no tam, gdzie on jest? No jest, dobra. To ja go tu od boczku wezmę. O kurde, dobra, nie wezmę go.
Te małe wypierdki mnie biją jeszcze, fuck.
Ja mi będzie strzelał. Dobra, dojeżdżamy go. W kajdanach sprawiedliwości. Dobra, easy. O, z tego. E, miał podobną do, jak się nazywa? God of War, nie?
Tak.
Gdzie poszedłeś tam? Co ty tam masz? Uuu, księga. Dobra. To co? To to tyle.
No.
Możemy się przenieść jeszcze do tego głównego miasta. Hmm. Czekaj. Jak wyruszyć w podróż? Gdzie wyruszyć w podróż? Co mamy robić?
No do głównego obozu trzeba się przeteleportować.
A, zawsze do głównego obozu, dobra. I know, I know. I knew that.
Dobra.
Miał takie moce, to nie walczyłbym z innymi Alfredami.
E... Czekaj, ja muszę zobaczyć jedną rzecz. Podejdziemy sobie tutaj, czy faktycznie nie mamy jeszcze mm, jakiegoś pana do ubicia e, w którymś z miast. Tu jest ubite wszystko, tu jest zrobione wszystko, tu jest zrobione wszystko, to też. A tu? Poszukiwany, okej, tu mamy a, zadania poboczne, całogłowy. Dobra, to tak naprawdę nie mamy, Anger, nic więcej do roboty, tylko już teraz y, głównie. Y, skażona, skażona strefa, odpowiedz ogniem. Tam musimy się udać. Bo po skażonej miasto okopów jest dalej, tak?
No.
No to idziemy do, do odpowiedz ogniem, skażona strefa. Przenosimy się zatem, moi drodzy. I co wy na to? Pum, akurat w tym samym momencie coś psztryngło. Zanim się poruszę, poczekam, aż się załaduje wszystko. O kurde!
Te smugi muszą pochodzić z rakiet, o których mówił Ugio. Mogą podążać za nimi do celu.
No to ciekawe teraz to. Odpowiedz ogniem, moi drodzy. Ale my ogniem odpowiemy już w kolejnym odcineczku, bo ten się zakańcza. Tak jak powiedziałem, zrobiliśmy trzy miasta, trzy cele, trzy trupy, trzy razy hip hip, hurra. Anger.
Hip, hip, hura.
<laughs> Cześć!
Cześć.